Witam serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj mamy 1 grudnia i jest to idealna pora, żeby odpakować sobie dzisiaj nieco fajerwerków. A mówiąc nieco, mam na myśli chyba w tym wypadku całkiem sporo, bo jestem w szoku. Miała przyjść jedna paczka małe zamówienie, a przyszły dwie ogromne paczki. No i spodziewam się, że zawartość naprawdę będzie gruba. I oczywiście te paczki przyszły ze sklepu fajerwerkishop.pl, na który serdecznie zapraszam i na któremu oczywiście też serdecznie za przysłanie tych paczek dziękuję. Co do samych paczek, to w ogóle zobaczcie sami sobie. Tutaj się na to nie patrzcie, bo są z ostatnich rzeczy odpakowania i w ogóle. To naprawdę są ogromne. Tej to prawie nie mogłem podnieść, a tu jest druga gigantyczna paczka. No jak widzicie, w ogóle nagrywam inną kamerą niż zazwyczaj, dlatego jest trochę taka inna jakość, ale chyba nie ma tragedii. Jest całkiem ok. To jest taka kamera na chwilę. Mam nadzieję, że do Sylwestra też się uda coś lepszego ogarnąć, ale tak na razie powinna w 100% mi się wydaje wystarczyć. Oczywiście wy to oglądacie później niż 1 grudnia, bo 1 grudnia wam dodam strzelnie 30 dni na Sylwestra, ale dzisiaj wam te paczki otwieram, a pewnie filmik z unboxingów dodam w niedzielę. No i co do samych paczek, to sprawa wygląda tak, że to jest tak, że ja sobie złożyłem zamówienie po prostu tam na niecałe 300 zł i to miało być do mojego staffu sylwestrowego i w ogóle, a Szopek stwierdził, dobra, to tam coś też podorzucam, żeby nie było tylko na Sylwestra, żeby nie było biedy i też przy okazji sobie też coś do tego Sylwestra potestujesz, więc można się spodziewać, że też jakieś świeże teściki w najbliższym czasie wlecą na kanał. Więc na pierwszy ogień idziemy tym razem z większą paczką, bo naprawdę no domyślam się, że w tej większej paczce są rakiety, a ja tak uwielbiam rakiety, że no po prostu nie mogę się już dłużej powstrzymywać, żeby nie zobaczyć, co tu się w środku znajduje. Ale od razu wam mówię, że ja też sam z siebie rakiety kupiłem, no i po prostu będę odkładał na jedną stronę rzeczy, które są do staffu, które ja sam zakupiłem za kasę swoją, a na inną stronę będą te rzeczy, które po prostu Szopek poprzysyłał na testy i tak dalej. Także mam tutaj już ten karton, uciąłem z niego list przewozowy właśnie. Szykujcie się na długi odcinek, bo na pewno nie będzie to krótki filmik. Patrząc na wielkość tych paczek, o Jezus, ta kamera nie ma jakiegoś szerokiego kątu widzenia, ale mam nadzieję, że jakoś to wystarczy. No i nie wiem, to jest jakiś taki w ogóle napis, że to jest paczka zweryfikowana, nie mam pojęcia, co to znaczy. Mam nadzieję, że nikt jej w tej paczce nic nie robił, a my lecimy po prostu z otwieraniem, krótki timelapse.
Ale kurde, <laughs> no ja po prostu ja się tak cieszę na takie rzeczy, bo ja nie mogę się po prostu powstrzymać, żeby się nie śmiać z radości. Bo dostałem rakiety, które zawsze chciałem przetestować, ale zawsze było tak, kurde, tyle to pieniędzy kosztuje, nie ma szans, że kupię te rakiety. I dostałem paczkę rakiet Zombie Invasion od Klasyka. Klasyk sam w sobie, myślę, że prawie każdy, kto tam siedzi w pirotechnice, trochę te rakiety kojarzy. Dobra, to jest unboxing, więc nie będziemy się skupiać na samych produktach, chociaż bardzo mnie kusi, żeby to dokładnie oglądać. A dalej mamy zestaw rakiet Tomahawk Racket od importera, też mi się wydaje klasyka. Też się te rakietki ciekawe wydają. Mocno mi się kojarzą z rakietami typu JR8, JR6, z perfektami. 12 sztuk w paczce. To jest chyba nowość, tak mi się wydaje, że nigdzie tego nie widziałem testowanego, więc będzie co robić, także bardzo spoko. Odkładamy je i lecimy dalej. Widzę, że tutaj są rakiety klaskowe, a teraz mamy coś z Pyromorawii i mam tutaj trzy potężne rakiety Fantasy, Crackling Thunder od Pyromorawii. Też rakiety, których byłem bardzo ciekawy i cieszę się, że miałem okazję tutaj dostać. Niektóre z tych rzeczy myślę, że po prostu jeżeli okaże się, że jest dużo tych produktów, aczkolwiek nie zakładam aż takiej wielkiej łaski tutaj ze strony Shopka, to po prostu nie pójdą od razu wszystkie jakby do testów, tylko niektóre przetestujemy w Sylwestra, więc żebyście się nie zdziwili i tam do mnie nie mieli pretensji, jeżeli jakiś tam produkt pojawi się w stafie, no bo czemu ma się nie pojawić, skoro i tak po prostu założę, że będą testowane w Sylwestra, a i tak te testy lecą pewnie w styczniu, no bo mam jeszcze jakieś tam filmiki i nie sądzę, żeby też testując pirotechnikę z marketów, no musiałbym dodawać dwa filmiki dziennie przez cały grudzień pewnie, żeby to wszystko przetestować, a tak to na spokojnie. No i mam tutaj zamówienie złożone przeze mnie, czyli to jest 5 rakiet, które ja zamówiłem. Są to rakiety dwucelowe od Pyroplanet. I <laughs> na pierwszy rzut oka w ogóle żadnej różnicy nie widzę, ale pewnie po numerze się tutaj to jakoś różni efektem pomiędzy złotą i żółtą, bo zamawiałem złotą i żółtą rakietę, srebrną i niebieską. To się zgadza. I to taką bardzo dziwną rakietę od Pyromorawii, które właśnie są dostępne u Szopka, bo po prostu wziąłem ją, kupiłem, żeby nawet ją odpalić przed Sylwestrem, bo po prostu nie mam pojęcia, czego się po nich spodziewać i mają bardzo też wyjątkowy wygląd, więc no, fajnie, że taka rakieta tutaj przyszła. O, nek też mają niezły, także fajnie. Czy coś tutaj się jeszcze znajduje? Bo tutaj się wydaje, że... O nie, to nie jest koniec paczki w ogóle. Ja myślałem, że to jest tyle, że to jest po prostu tyle, a to już wypełniasz do końca. A patrzcie, kurde, na to. Ja pierdzielę. Tu jest jeszcze tyle rakiet.
Pozdrowienia dla Sebastiana Szycy. Nie ma tutaj chyba co więcej dodawania, do gadania. Titanium Salute Screamy. Dobrze znane przeze mnie rakietki. I dostałem Stern, o ja. A nie, to nie są Stern rakiety, przecież ten był mniejszy, to są Sternfoken, nie umiem tego przeczytać. Wiecie, myślę, że kojarzycie, co za rakiety są bardzo dobrze, więc je też po prostu na bok odkładamy. No i nie wiem, tak mi się gęba cieszy do tych rakiet i do tego wszystkiego. Naprawdę sztos totalny. No takie zamówienie <laughs> jest po prostu masakra. Mamy też rakiety Scream Rockets od Klaseka. Także bardzo fajnie. I widzę, że mam tutaj kolejny produkt od Funke. I są to Thriller Raketen. Nawet chyba to ostatnio Mahony testował, więc wiem, że mają zarąbisty pisk te rakiety. Także fajnie. Dobra. To już chyba naprawdę tyle z tych rakiet i tak już jest tak grubo. A nie, tu jest jeszcze coś? Czy to jest po prostu taki wypełniacz? Tak, to jest raczej wypełniacz. I tu mamy oczywiście klasyczne zarąbiste naklejeczki, a naklejeczki pyrogangowe, Eszkerę. Bardzo polecam, zapraszam oczywiście do tych kupowania takich wlepek, nalepiania ich. U mnie lądują zaraz na łóżku, mam taki cały nad łóżkiem wylepiony cały szarek pirotechnicznych naklejek. Może pod koniec tego filmiku wam to pokażę. No i lecą naklejeczki do kolekcji. Jedna na łóżko, a reszta do kolekcji moich naklejek pirotechnicznych, których już trochę mam. Naprawdę tu jest taka kupa rakiet. Jestem bardzo pozytywnie tym zszokowany. No uwielbiam rakiety, więc ani trochę się nie zawiodłem. No i lecimy z drugą paczką. Jeszcze jedna rzecz, zanim przejdziemy do drugiej paczki, na co chciałem zwrócić uwagę, patrzcie, jak to jest wszystko dobrze zabezpieczenie, ile to jest materiału zabezpieczającego. Nie ma po prostu szans, żeby nawet najbardziej agresywny kurier wam pirotechnikę w tak zabezpieczonej paczce uszkodził. Także tutaj oczywiście ogromny plus za to. Dobra, ja to wszystko wrzucam do kartonu. Jak widzicie, tak po prostu luźno wrzucany wypełniacz zapełnił <laughs> ponad cały karton, więc świetna robota. I lecimy z drugim kartonikiem. Dobra, idziemy za ciosem i bierzemy się za drugą paczkę. Naprawdę potrzebowałem chwili dłuższej, żeby ochłonąć, żeby wszystkie te rzeczy przeglądnąć, które były w tamtej paczce. No i jestem w coraz głębszym szoku, jak sobie wyobrażam, <laughs> co musiało Szopkowi wpaść do głowy, żeby tak gruby tutaj właśnie zestaw mi rzeczy wysłać. No tak naprawdę, jak mówiłem, tylko kilka rakiet było przeze mnie zamówionych, a cała reszta to jest rzeczy od Szopka. No i dobra, nieważne, już pomijamy te niesamowitości, które się przed chwilą działy i bierzemy się za drugą paczkę. Naprawdę tak dawno nie byłem przy żadnym unboxingu podjarany, tak się cieszę i takie emocje we mnie mocne właśnie siedzą, że no naprawdę aż już nie mogę wytrzymać, żeby zobaczyć, co tu jest, więc lecimy z krótkim timelapsem i zaraz się okaże.
Dobra. Tutaj można się spodziewać, że jednak znaczna część paczki będzie oczywiście już zamówieniem rzeczywistym, co tam kupowaliśmy, bo w tamtej paczce prawie nic nie było. Ale myślę, że i tak patrząc na wagę paczki, to chyba większość tej paczki to są rzeczy, które po prostu wrzucił Szopek, a nie które ja kupowałem. No i dobra, tutaj mamy materiały zabezpieczające i ja pierdzielę, co ja tutaj widzę, to jest po prostu masakra. Pierwsza rzecz, która mi się rzuca w oczy, to jest progangowa wyrzutnia, oczywiście Dragon Melody, na którą chciałem bardzo kupić, ale szczerze mówiąc zabrakło mi po prostu kasy, więc Szopek idealnie wyczuł temacik, no i wrzucił ją tutaj do paczki. Oczywiście serdecznie pozdrowienia dla całej ekipy pyrogangowej z Poznania i oczywiście spoza Poznania, bo nie tylko ludzie z Poznania są w ekipie z Pyrogangu, ale to chyba oczywiste dla wszystkich. Ło, piękna ta wyrzutnia, naprawdę poligrafia mega mi się podoba. I dobra, nie, to co ja tutaj widzę, to po prostu masakra. A weźmy rzeczy, które jednak kupiłem. Tego też nie kupiłem, te Paweł Raketen dorzucił Szopek. Oczywiście jeszcze ta wyrzutnia na sobie miała napisany pozdro od Szopka, więc dziękuję <laughs> jeszcze też serdecznie pozdrawiam. Ciekawe rakietki od Superpowera. One są fajne dosyć z tego co pamiętam. O, <laughs> Szopek chyba sobie przypomniał, jak doskonale bawiliśmy się odpalając rakiety na ostatnim strzelaniu w Poznaniu, jak nas atakowały i latały wszędzie. <laughs> Ale w ogóle jak tak trochę odpaliłem bez kijka i prawie we wszystkich poleciała, także dorzucił mi paczuszkę Assorted Rockets. Oczywiście idealne są te rakietki do jakichś luźnych strzelań czy eksperymentów. Kolejna rzecz, której nie zamawiałem, a dostałem, czyli Fej rakietę kaliber B oraz kaliber C. Odkładamy sobie to na boczek. No i naprawdę tutaj na razie nie ma rzeczy, które <laughs> kupowałem za dużo. O, tutaj będzie fakturka i paragonik z rzeczami. Nie będę tutaj dokładnie tego pokazywał, bo nie ma co. Tym bardziej, że to jest magiczny rabacik dla mnie. No ale tu mogę tylko pokazać, że taka kwota została wydana przeze mnie. Nic więcej. No i dobra. Teraz lecimy z rzeczami, które ja kupowałem. Czyli tak, jest to wyrzutnia na pewno Expression. Pokochałem to wyrzutnię za ten crackling. Nie była najmocniejsza z tych 30, co je testowaliśmy, ale efekty tak mi przypadły do gustu, że stwierdziłem, że naprawdę muszę zobaczyć ten efekt na żywo jeszcze raz w Sylwestra. Kolejna wyrzutnia kupiona jest to oczywiście opcja 5 od Iskry. Przepiękne efekty, niebieskie gwiazdki z brokatem i różnymi dodatkami. Oczywiście dalej paczuszka zimnych ogni. Boże, zimnych ogni, rzymskich ogni. Mam nadzieję, że to są takie strzelające z cracklingiem. Myślę, że to na dzisiejszym strzelaniu 30 dni Sylwestra się o tym przekonam. Kolejną rzeczą, którą kupiłem, też jest ta wyrzutnia Bravo od Komety. 12 strzałów, 1 cal.
Kaliber, a także spoczko. Tutaj są pierdółki, o, te fontanienki, które mnie bardzo ciekawiły, pewnie one są bardzo długie. Explosive Fountain od Klasek. Takie podobne do tych JF01, które kiedyś produkował Jorge. Mam tutaj też Crackling Astronauty od oczywiście Wulkana. Bardzo mnie ciekawiło, co to było, ale też nie było takie super tanie, więc odpuściłem. A jest tego aż 30 w paczce. I wygląda to tak, no po prostu tyle będzie za chwilę rzeczy testowanych przeze mnie, ciekawych pierdółek, że tutaj się będzie, sąsiedzi to mnie chyba wydziedziczał, ale trudno. Paczka świetlików też do luźnych strzelań. Wyrzutnia też, którą <laughs> zakupiłem, czyli Tasmania Devil od Pyromorawi. I coś, co mi się też mega na strzelaniu poznaniowym spodobało, czyli zestaw Thunder Fireworks Super Shocky. Takie ale rakiety, ale nie wiadomo co, jest to bardzo tanie, kosztuje tylko 15 zł, według mnie to jest tylko 15 zł, a nie aż. No i są to bardzo ciekawy produkt, bo one wybuchają na ziemi, lecą bardzo długo i mają dodatkowo ciekawe w powietrzu, więc dlatego je sobie zakupiłem, kosztuje 15 zł, więc naprawdę spoko. I coś, czego się tutaj chyba nie spodziewałem, czyli ogromna kostka. Jest to wrzutnia, nie umiem tego przeczytać do końca, ale zobaczcie sami, od Iskry 55 strzał, 68 strzałów, kaliber mieszany 20, 25, 30 mm. Iskra. Klasa sama w sobie. I prawie kilogram neku, no dokładniej to 808. O, wiem, jakie wyrzutnia te efekty ma. <laughs> RIP D. To się jakoś mniej więcej tak nazywa i naprawdę ona jest epicka, więc jak zobaczyłem, że ona się w tej paczce tutaj znajduje, szczena mi opadła. Dobra, ja to mniej więcej wszystko ułożę, chociaż to będzie bardzo trudne zadanie, żeby jakkolwiek tutaj wam to ułożyć, żeby się zmieściło do jakiegoś wspólnego ujęcia. No i widzimy się na podsumowaniu.
Okej, więc podsumowanie stwierdziłem, że nagram już telefonem niż kamerą, no bo po prostu na tamtej kamerze bardzo by ciężko było przy takim oświetleniu, żeby było coś więcej widać, a na telefonie jednak moim, który ma nie najgorszą kamerę, widać całkiem sporo. I tak właśnie prezentuje się całość. No naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem, co znalazło się w tej paczce. Jednak w tej drugiej części też zdecydowanie więcej rzeczy było chyba, przynajmniej finansowo, których dostałem, niż które sam kupiłem. No ale to tylko się cieszyć, tylko Shopkowi za to dziękować i oczywiście jeszcze raz przypominam o tym, żeby wbijać na sklep Fajerwerki Shop, serdecznie polecam, z kodem PyroGang też macie fajny rabacik. No i co, to chyba na tyle w tym filmiku. Dziękuję Wam za oglądanie. Jak widzicie, w najbliższym czasie będzie się działo, także bądźcie czujni, bo będą fajne filmiki. No i widzimy się już wkrótce w kolejnych materiałach. Do zobaczyska.